Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Tak, i po dwóch latach bez filmu w końcu wróciłem na YouTube'a.
Nobody cares.
Tak, wszystkim tym, którzy czekali, czyli całe pięć osób, wliczając to w moją mamę, serdecznie pozdrawiam. Dziś, w sumie bez zbędnego przedłużania, bez żadnych wielkich wstępów, prezentuję Wam Forda Q... Forda Escape'a trzeciej generacji. Dobra, albo Forda Kuga drugiej generacji. I w tym miejscu chciałbym podziękować właścicielowi, tylko głupio jest dziękować samemu sobie, bo owszem, to jest mój nowy samochód. Uważni widzowie tego kanału wiedzą, że przedtem miałem Mazdę sześć z dwa tysiące siódmego roku. No, Mazda została zastąpiona właśnie Fordem. Ale zanim porozmawiamy o tym egzemplarzu, chciałbym wspomnieć krótko o historii Escape'a trzeciej generacji, tudzież Kugi generacji drugiej. Nie będę się skupiał na wszystkich generacjach Escape'a i Kugi, bo to nie ma sensu, byśmy musieli tu siedzieć do jutra, a to do merytoryki filmu i tak nic nie wnosi. Dość powiedzieć, że Ford Escape trzeciej generacji i Kuga drugiej generacji powstały na platformie C jeden, wytwarzanej od roku dwa tysiące trzeciego aż do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na tej platformie powstały takie samochody jak Ford Transit Connect, Lincoln M K C czy Ford Focus generacji trzeciej. Escape trójka zadebiutował na targach w Los Angeles w roku dwa tysiące jedenastym, a do produkcji wszedł jedenastego kwietnia roku dwa tysiące dwunastego. Był wytwarzany aż do roku dwa tysiące dziewiętnastego, kiedy został zastąpiony przez Escape'a czwartej generacji i Kugę generacji trzeciej. I Escape i Kuga powstały w ramach projektu One Ford, czyli jeden Ford na cały świat. I tak mieliśmy dokładnie to samo w przypadku Fusiona i Mondeo, czy w przypadku Focusa generacji trzeciej. W listopadzie dwa tysiące piętnastego roku zaprezentowano zmodernizowaną Kugę i Escape'a. Różniły się one przodem, bo był inny grill, inne lampy, inny zderzak, inne lampy z tyłu.
No, siłą rzeczy była też troszkę inaczej wyglądająca klapa bagażnika. Lifting ten został zapowiedziany na rok modelowy dwa tysiące siedemnasty, więc auto do sprzedaży weszło w roku dwa tysiące szesnastym. Nie pytajcie w ogóle, dlaczego coś zaprezentowano w dwa tysiące piętnastym, na rok dwa tysiące siedemnasty, a weszło do, w dwa tysiące szesnastym do, do sprzedaży. To jest kompletnie pozbawione sensu. Amerykanów nie zrozumiecie. Wspomnijmy teraz o tym egzemplarzu. Ten egzemplarz pochodzi z dwa tysiące szesnastego roku, a przynajmniej jest on na rok modelowy dwa tysiące szesnasty, produkcja, e, dwa tysiące piętnasty. No chociaż umówmy się, no został on wyprodukowany dwunastego grudnia, a pomiędzy dostarczeniem auta z fabryki do salonu no mija jednak trochę czasu. Więc realnie to auto zaczęło być użytkowane w roku dwa tysiące szesnastym, więc mamy tutaj do czynienia z samochodem dziewięcioletnim. Jest to wersja wyposażeniowa S E, czyli, e, na rok modelowy dwa tysiące szesnasty, e, po środku i dysponuje ona silnikiem dwulitrowym o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych i jest sprzęgnięty z sześciobiegową dwusprzęgłową skrzynią Ford Powershift. Dobra, więc zajrzyjmy teraz pod maskę. Przygotowałem się. To nie jest tak jak na innych filmach. Tak, mm, przygotowałem się, ale patyka to ty nie umiesz wyciągnąć. Tak. Tutaj do czynienia mamy, jak wspomniałem, z silnikiem dwulitrowym z serii Ecoboost o mocy dwustu czterdziestu koni mechanicznych. Silnik rozwija też trzysta czterdzieści niutonometrów momentu obrotowego, co pozwala na sprint do setki w rozsądne osiem i osiem dziesiątych sekundy i prędkość maksymalna dwieście dwanaście kilometrów na godzinę. Ale w sumie, tak się zastanawiając, to kto jeździ dwieście dwanaście kilometrów na godzinę? No chyba że na niemieckiej autobanie. Cóż, na pewno dwulitrowy jest lepszym wyborem niż silnik jeden i pół litra, który bardzo często spotkacie w ogłoszeniach. A to dlatego, że jeden pięć ma średnią sławę z tego powodu, że lubią mu pękać głowice, lubi pękać blok. I sam, szukając samochodu, naczytałem się od ogroma takich opinii, że jeden pięć, no lepiej, lepiej może jednak poszukać dwulitrowego. Poszukałem dwulitrowego, znalazłem takiego i nie żałuję. Naprawdę ten, ten samochód odpycha się całkiem fajnie. Całkiem fajnie reaguje na gaz. No skrzynia biegów, a zresztą o tym porozmawiamy sobie, gdy będziemy jechać. Słuchajcie, tylko jedno mnie irytuje. Powiedzcie mi tak, jak w samochodach pokroju kompaktów typu Peugeot trzysta sześć, a miałem taki samochód i w roku dziewięćdziesiątym ósmym umiało być normalnie amortyzatory maski, a to jest samochód z dwa tysiące szesnastego i dalej jest ten nieszczęsny kijek. Co to jest za przesadna oszczędność? Powiedzcie mi, po co to?
Dlaczego?
To amortyzatory maski aż tyle kosztują?
Jesteśmy w kabinie Escape'a czy Kugi. Zacznijmy od wykonania, od jakości materiałów. Powiedzmy sobie wprost, o ile górna część deski rozdzielczej jest wykonana w większości z przyjemnych, miękkich plastików, nie licząc tej plastikowej obudowy ekranu centralnego i miejsca, gdzie wkłada się płyty, no o tyle dolna część deski rozdzielczej jest dość twarda. Brakuje tutaj mię-, troszkę bardziej miękkiego wyściełania w miejscu, gdzie trzymamy kolano podczas, podczas jazdy. Ale ogólnie na przykład boczki drzwiowe są zrobione z bardzo przyjemnego materiału, podobnego do tego na desce rozdzielczej. Jest on miękki i nie męczy podczas trzymania łokcia w trakcie jazdy. Dalej mamy kierownicę. Kierownica jest oczywiście regulowana w dwóch płaszczyznach, czyli góra i dół, do siebie, od siebie. Jest ona wielofunkcyjna. Po lewej stronie mamy sterowanie komputerem pokładowym znajdującym się pomiędzy zegarami. Po prawej stronie mamy sterowanie telefonem, głośniej, ciszej, następny utwór, poprzedni utwór, odrzucanie i przyjmowanie połączeń. Po lewej stronie mamy przyciski od tempomatu. Są one dość fajnie, w dość wygodnym położeniu i nie trzeba odrywać rąk w trakcie jazdy od kierownicy, żeby owy tempomat obsłużyć. Po lewej stronie mamy przełącznik świateł, światła przeciwmgielne, przyciemnianie i rozjaśnienie zegarów. Jeżeli chodzi o konsolę środkową, dominuje tutaj ekran systemu Sync. Jest on dotykowy i jest on dotykowy cały czas. Nie jest tak jak w przypadku Mazdy, że jest on dotykowy tylko na postoju. Już w trakcie jazdy musimy tutaj joystickiem obsługiwać poszczególne funkcje. Mamy tutaj też przyciski, których no, ciężko uświadczyć w tych czasach. Podstawowe, najprostsze rzeczy typu podgłośnienie radia, włączenie radia, wysunięcie płyty, zmiana kanału, zmiana źródła muzyki. Mamy panel klimatyzacji. Tutaj klimatyzacja jest dwustrefowa, wyświetlacz klimatyzacji jest czytelny nawet w największym słońcu. Jedno co selektor automatycznej skrzyni biegów przy pozycji park zasłania na widok część przycisków, ale są to przyciski sterowania, gdzie powietrze ma iść, więc można do tego akurat przywyknąć. Tak jak wspominam, tutaj mamy selektor skrzyni automatycznej. Jeżeli chcemy wymusić ręczną zmianę biegów, to jest to możliwe w trybie sport i przyciski są po lewej stronie, bliżej kierowcy.
Dalej mamy sterowanie ogrzewaniem foteli, mamy pierwsze gniazdo zapalniczki, mamy uchwyty na napoje, które są dość spore. Dalej podłokietnik, obity bardzo przyjemnym materiałem, w środku którego znajdziemy taką oto tackę. Sam podłokietnik jest dość głęboki, mieści się dużo. Do tego mamy dwa gniazda U S B i tam niżej drugie gniazdo zapalniczki. Same zegary. Same zegary są dość czytelne, są przede wszystkim duże. Mamy obrotomierz, mamy prędkościomierz, mamy wskaźnik temperatury chłodzącej, co nie jest aż tak oczywiste w tych czasach. No i oczywiście wskaźnik poziomu paliwa. Jeżeli chodzi o schowek znajdujący się przed pasażerem, e, nie dajcie się zwieść temu, co widzicie. E, ta pokrywa może jest duża, ale sam schowek nie jest jakichś ogromnych rozmiarów. Szczerze powiedziawszy, mógłby być tutaj ciut większy. Jeżeli chodzi o fotele. Fotele są dość spore, dość masywne. E, niestety, jeżeli chodzi o oparcie boczne, nie jest ono wybitne e, i w szybszych partiach zakrętów, no, no to ciało lubi przesunąć się na tych fotelach, e, więc wyprofilowanie mogłoby być lepsze. Ale no coś za coś, są za to bardzo wygodne i nawet w dłuższych trasach nie męczą. Jeżeli chodzi o oświetlenie wewnętrzne, to mamy do dyspozycji dwie lampki znajdujące się po bokach i jedną centralną z tyłu. Mamy też schowek na okulary i to w zasadzie wszystko. Nie ma problemu, o, jeżeli chodzi o obsługę poszczególnych elementów. Całość jest dość intuicyjna. Dobrze, przód omówiony, możemy przejść na tylną kanapę. Jesteśmy na tylnej kanapie. Jeżeli chodzi o miejsce dla pasażerów, no fotel ustawiony jest ewidentnie pode mnie, więc mimo wszystko na kolana mam całkiem sporo miejsca. Plus za to, że jest tutaj wycięcie w fotelu, dzięki czemu te kolana łatwiej się mieszczą. Nad głową nie jest też najgorzej, może być. Ogólnie jest tu dość, dość wygodnie. Co ważne, oparcie tylnej kanapy jest regulowane, więc możemy mieć tak jak tutaj mamy postawione pionowo lub możemy sobie rozłożyć, co zresztą widzicie teraz na przebitce. Do dyspozycji mamy podłokietnik. Jest on dość spory. No jedyna wada, którą widzę tutaj, to uchwyt na napoje. Znaczy, może inaczej, dobrze, że on jest, ale no jest umieszczony w dość niefortunnym miejscu i podczas opierania łokcia tutaj można potrącić napój, więc lepiej gdyby był ten uchwyt na napoje umieszczony tutaj, wtedy to ryzyko by było znacznie mniejsze.
Na pewno plusem jest to, że są tutaj dwie kieszonki w fotelach. Do dyspozycji mamy nawiew na tylną kanapę. Mamy, jak to na amerykański samochód przystało, gniazdo sto dziesięć woltów. Niewątpliwą zaletą jest to, że tunel środkowy, pomimo tego, że tutaj jest napęd na cztery koła, nie jest jakoś przesadnie wielki, więc siedząc na tylnej kanapie, pomiędzy nogami nie mam ogromnego tunelu, który mi przeszkadza, który mi się wbija, więc nawet trzeci pasażer mógłby jechać w miarę komfortowo, chociaż ja na pewno nim nie jestem, bo szczerze powiedziawszy, to trzecie miejsce jest dość awaryjne. Na pewno tutaj tył, na pewno jeżeli chodzi o podparcie pleców, jest ono strasznie twarde, strasznie takie, no średnio wygodne, ale no, gdybym musiał, to bym na pewno tutaj pojechał. Plus też za to, że pasażerowie mają do dyspozycji kieszenie w bocznych drzwiach. Dobrze, tutaj mamy omówione, przejdźmy do bagażnika. Otwiera się go tutaj. Ktoś by mógł pomyśleć, że jest tutaj fizyczna klamka, ale nie. Jest tutaj przycisk, który wciskamy i ujawnia nam się całkiem spory bagażnik, jak na kompaktowego suwa. Bo ma on czterysta osiemdziesiąt sześć litrów, po złożeniu foteli tysiąc sześćset dwadzieścia trzy, co musicie przyznać, jak na kompaktowego suwa jest całkiem dobrym wynikiem. Bagażnik jest dość regularny, ponieważ tutaj te nakładki na nadkola nie są takie wielkie i nie przesadnie zmniejszają bagażnik. Podłoga jest jednopoziomowa, a pod nią znajduje się koło zapasowe, oczywiście dojazdowe, miejsce na narzędzia, na klucze i na różnego rodzaju szpargały. Tutaj mamy też jeden mały schowek, w którym możemy wsadzić coś pomniejszego, tak jak tutaj na przykład gaśnica. Jedno, o czym warto jeszcze wspomnieć, to, że w bagażniku znajduje się trzecie gniazdo dwanaście woltów. Więc mamy w tym samochodzie trzy gniazda. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. No tutaj to gniazdo na przykład może służyć za zasilanie dla lodówki turystycznej na wszelkiego rodzaju piknikach. I czego więcej chcieć? To naprawdę jest duży, rodzinny samochód. Oczywiście jest roleta. Roletę zahaczamy. Jeden potężny, naprawdę wielki uchwyt, tak jakby ten samochód miał niesamowite zdolności terenowe. No tak naprawdę jest to zwykły S U V, który przejedzie krawężniki, przejedzie przez nierówności, przez dziury i resoruje to całkiem dobrze, ale no na pewno nie zapuszczałbym się w nim w głębszy teren.
Na pewno plusem jest to, że ten samochód ma aż dwadzieścia i pół centymetra prześwitu. Wartym odnotowania jeszcze jest to, że z tyłu znajdują się dwie końcówki wdechu i nie są to wydechy znanej marki Akrapovič, tylko to są naprawdę realne końcówki układu wdechowego. Z tych dwóch końcówek normalnie wychodzi dym, a nie tak jak w przypadku co po niektórych samochodów Audi jest to na pokaz. Dobrze, teraz czas na jazdę testową. Dobrze, porozmawialiśmy o samochodzie z zewnątrz, no ale autem się jeździ, a nie tylko patrzy, więc porozmawiajmy o wrażeniach z jazdy. Jeżeli chodzi o sam komfort podróżowania, to jest on całkiem dobry. E, część na pewno to zasługa tego, że te fotele są dość duże, dość wygodne i mięsiste. Może nie zbyt dobrze okalają ciało podczas pokonywania szybszych zakrętów, że jakby ktoś się wyciągnął z babcinego salonu. Dalej, jeżeli chodzi o ogólne podróżowanie, o ogólną widoczność, to jest ona naprawdę dobra. To zasługa tego, że słupki boczne są relatywnie cienkie, więc powierzchnia szyb jest dość spora i dzięki temu widzimy całkiem sporo, co nas otacza. I mówię tutaj o przodzie, mówię o bokach i mówię o tyle. Naprawdę, jeżeli chodzi o widoczność, temu autu ciężko jest cokolwiek większego zarzucić. Na komfort podróżowania składa się także zawieszenie. W typowym dla Forda stylu jest ono zestrojone sztywno, ale nie powoduje to wybijania zębów na każdym wyboju. Jedzie się całkiem komfortowo. No to wiadomo, na pewno też zasługa jest tego, że auto ma dwadzieścia i pół centymetra prześwitu i siedemnastocalowe opony, więc tych wybojów aż tak bardzo nie czuć. Aczkolwiek to też nie znaczy, że ten samochód prowadzi się jak łajba, bo tak nie jest. Drugą składową elementu prowadzenia jest też układ kierowniczy. Samo wspomaganie i sama reakcja na ruchy kierownicą jest bardzo, bardzo szybka. Mamy tu też elektryczne wspomaganie kierownicy, więc no siłą rzeczy zdecydowanie bardziej i szybciej będzie reagować niż taka hydraulika, ale mimo wszystko dobrze czuć to, co się dzieje z przednimi kołami. Jednocześnie podczas manewrowania na parkingu wcale nie czuć tego, że to auto bardzo ciężko się zawraca, bo wcale tak nie jest. Kierownica chodzi bardzo przyjemnie, bardzo lekko. To trzeba, to trzeba oddać. Dobrze, jeżeli chodzi o jednostkę napędową, przeniesienie napędu i tak dalej, no to silnik zbiera się nader dobrze, nader dobrze, no jak na tą budę i jak na to, że to auto waży no lekko ponad tonę sześćset, to można tym na spokojnie wyprzedzać, nie trzeba, nie trzeba wyprzedzania planować na tydzień przed z kalendarzem po prostu w ręku. A jednocześnie odwdzięcza się to w miarę, w miarę rozsądnym spalaniem, jak na wielkość samochodu, wielkość silnika, bo wedle wszystkich komputerów, które tu są, to auto pali około osiem siedem, osiem osiem do dziewięciu litrów na sto kilometrów, a muszę powiedzieć, że jest to w taki tryb mieszany, trochę miasta, troszkę za miastem, maksymalnie do dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę, więc jak na to jestem całkiem zadowolony. I trzeba też powiedzieć, że aerodynamika tego samochodu nie jest najlepsza, nie jest to aż tak bardzo opływowy samochód, ale, ale mimo wszystko to spalanie jest całkiem akceptowalne. Jeżeli chodzi o skrzynię biegów, no to, no to umówmy się szczerze, nie jest to mm, poziom D S G, że nie czujemy po prostu zmiany biegu, ale no nie jest to też hydrokinetyk ze starych czasów, że na każdą zmianę biegów trzeba było pisać osobne podanie. Nie, pracuje ona dość dobrze, no wiadomo, zdarzy się jej gdzieś szarpnięcie, zdarzy się to, że przy, e, przy kickdownie po prostu bardziej się to poczuje, ale mimo wszystko ta skrzynia się nie gubi, jest całkiem dobrze. Jeżeli teraz chodzi o wszelkiej maści e, nowinki techniczne i sterowanie nimi, no to mamy tutaj ekran Sync trzy. Sam Sync, no, działa poprawnie. E, o ile wiadomo, prze-, przeskakiwanie pomiędzy różnymi menu jest całkiem, całkiem, to przeskakiwanie pomiędzy utworami, jeżeli chodzi o połączenie Bluetooth, no to niestety, no lubi się tutaj przyciąć, lubi się tutaj coś, e, ześwirować, lubi to sam, tą samą piosenkę, którą chcemy zmienić, e, odpalić dwa razy, no widocznie ten typ tak ma. E, jeżeli chodzi o połączenia typu Android Auto czy Apple CarPlay, e, ma tutaj Android Auto, ale niestety w roku modelowym dwa tysiące szesnastym Apple CarPlaya nie było. Tutaj to auto niestety jest o rok za stare, bo dopiero na rok modelowy dwa tysiące siedemnasty możliwość podłączenia Apple CarPlaya była możliwa poprzez gniazdo U S B znajdujące się w schowku, ale dobra wiadomość jest taka, że do samochodów z dwa tysiące szesnastego można dokupić ten moduł U S B i wtedy Apple CarPlay też jest obsługiwany. Natomiast sam, tak jak wspomniałem, sama obsługa tutaj jest całkiem intuicyjna. Te pokrętła są duże, czytelne i zarówno w dzień, jak i w nocy. Jeżeli też chodzi o widoczność, bo tego nie powiedziałem, lusterka są dość spore.
I co najważniejsze, chociaż wiadomo, no teraz jest to, jest to dość powszechne, są one podgrzewane. Jeżeli chodzi zaś o wyciszenie, no to e, w porównaniu z poprzednim samochodem, czyli z Mazdą, jest niebo a ziemia. E, Mazda przy tej prędkości lubiła sobie przyszumieć, no tu jednak jest zdecydowanie, zdecydowanie ciszej. E, Nie mówię, że jest idealnie i to też był przedmiot zmian w roku dwa tysiące siedemnastym, a w zasadzie na rok modelowy dwa tysiące siedemnasty. Poprawiono tu uszczelki. No słychać przy stu dwudziestu, stu trzydziestu mniej więcej, no to słychać gdzieś te podmuchy wiatru. No ale umówmy się, ten samochód też jest dość spory, więc te podmuchy tak czy tak będą słyszalne. No a jeżeli chodzi o dynamikę, ta skrzynia bardzo szybko zrobiła kickdown, przerzuciła, super. No a jakby co, mamy też do dyspozycji tryb sportowy. Wtedy przy dodawaniu gazu auto jest przyciągane, a dłużej trzyma się na biegu, ale szczerze powiedziawszy, do samej w większości wypadków ten drive po prostu jest wystarczający. No, dla najbardziej zagorzałych amatorów y, sportu jest dostępna opcja zmiany biegów ręczna. Tu mamy dwa przyciski. Ale szczerze powiedziawszy, odkąd mam ten samochód, zrobiłem to tylko raz i to na potrzeby tego, żeby komuś coś pokazać i, i nic więcej tak naprawdę. Podsumowując wrażenia z jazdy, no ten samochód jest, jest dobry, szczerze powiedziawszy. Mając gdzieś jeszcze z tyłu głowy to, gdzie jeździłem Kadżarem, no to jednak Escape czy Kuga po prostu zjada ten samochód na śniadanie. Tak, tak to trzeba powiedzieć, nie? Że, że jednak zdecydowanie lepiej jeździ mi się teraz właśnie Escape'em, no Kugą, no zwał jak zwał, niż, niż Kadżarem. Ja wiem, że ludzie często mówią, że Ford G Ford e, i często wybór Forda jest okraszony pytaniem, ale to serio, to nie było nic innego? Ale powiem wam szczerze, to już też nie te czasy. A poza tym, no umówmy się, że jednak są i były Fordy, które mają po set dobre tysięcy przebiegu i jeżdżą dalej, i działają, i sprawiają dużo frajdy swoim właścicielom. A poza tym umówmy się, Ford też zrobił e, bardzo fajne samochody sportowe typu Focus S T, Focus R S, Fiesta S T, Sierra Cosworth, Escort Cosworth, R S dwieście, więc cała plejada bardzo fajnych, bardzo ciekawych samochodów. Dobrze, to by było na tyle w tym odcinku. Cieszę się, że mogłem do Was znowu przemówić Może trzeba powiedzieć, że w ro- zeszły rok był dość przełomowy, jeżeli chodzi o, o moje życie. Dość dużo się zmieniło, więc e, nie było, szczerze powiedziawszy, czasu, żeby nawet wziąć kamerę do ręki i zacząć nagrywać. Mam nadzieję, że to się zmieni, że dwa tysiące dwudziesty piąty, który mamy, e, przyniesie parę fajnych filmów. Ja też mam parę e, samochodów gdzieś z tyłu głowy, które chciałbym chętnie nagrać. Zobaczymy, co z tego będzie. Mm. Na pewno chciałbym Was zaprosić do zostawienia subskrypcji na tym kanale, do pozostawienia lajka i komentarza. I w sumie co? No i to tyle z mojego wywodu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie za dwa lata. Do zobaczenia. Cześć!